Przed nami drugie czterdzieści pięć minut. Mam nadzieję, że nie tak jednostronne jak pierwsza połowa. Niestety strata piłki. Perisic. Lewandowski. Dobrze teraz odczytał intencję. Przejął piłkę. Ma możliwość zagrania do kolegi. Gnabry. No nie, to mu zupełnie nie wyszło.
Chciał ładnie zmieścić piłkę przy słupku, czy może nawet w samym okienku, ale kompletnie źle się złożył do strzału. Efekty wszyscy widzieliśmy.
Analiza przedmeczowa w żadnym razie nie przygotowała nas na to, co dzieje się obecnie na murawie.
I to absolutnie.
Piłka idealnie za plecy obrońców. No trudno jednoznacznie ocenić, czy był spalony, czy nie. Na pewno ta decyzja pozbawiła ich bramki. Goretzka. Perisic. Hakimi. Gnabry. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Gnabry! Obronił ten strzał, niesamowite!
Patrząc na jego dzisiejsze starania, jest to spora niespodzianka.
Goretzka! Ależ wspaniale! Dośrodkowuje z rzutu rożnego. Strzał, ale daleko od bramki.
Alex Sandro. Gnabry. Robert Lewandowski. Wybijają teraz do przodu. Ivan Perisic. Leon Goretzka. Ofiarny blok. I blokuje kolejny strzał. Jest dzisiaj jak skała. Wybrali krótki wariant rożnego. Zmienił kierunek biegu i wszedł w pole karne. Znalazł się tam, gdzie być powinien. Zablokował strzał. Romelu Lukaku. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Lewandowski pokazał się teraz do podania daleko od szesnastego metra. Nietypowa pozycja Roberta. No i strata piłki. No, może być groźnie. Gnabry! Tak, mamy bramkę, proszę Państwa. Dla takich chwil ogląda się mecze. Jak widzimy w powtórce, był to piękny, finezyjny strzał i praktycznie bramkarz nie miał żadnych szans.
To prawda, znakomite techniczne uderzenie.
Szykuje nam się zmiana.
Goal for the host, number twenty-two, Serge Gnabry.
Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili. Koulibaly, Nainggolan, Mertens, Cuadrado. Tracą piłkę po tym podaniu. Perisic słynie z dokładnych podań i nie inaczej jest dzisiaj. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Lewandowski. Doskonała piłka, Perisic do tego dojdzie. Jest! Tak jest! Gol! Świetnie! Naprawdę kapitalnie to zrobili. Te dwa zespoły dzieli przepaść, jeśli chodzi o poziom gry.
Goal for the host, number twenty-one, Ivan Perisic.
Dobrze zagrał.
Pięknie odebrał we wspaniałym stylu. Świetny zwód, obrońca bezradny. Lewandowski, Lewandowski. Dobrze, ładne podanie na dobieg. Jest gol! Trybuny szaleją, proszę państwa! Co za emocje! No, z takiej odległości nie da się spudłować. To był gwarantowany gol.
Napastnik przyłapał bramkarza, kiedy ten przeniósł ciężar ciała na pięty i nie miał szansy zareagować.
Oglądamy bramki, szkoda tylko, że strzela je jeden zespół. Efektowny rajd z piłką. Ależ minął obrońców. No jedna posterunku, ale piłka w grze. I tak oto tracą piłkę. Kingsley Coman. Robert Lewandowski. Bardzo dobry odbiór. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Piłka idealnie za plecy obrońców. Ależ teraz luka na skrzydle. Gomez. Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę. Jeszcze osiem minut do końca regulaminowego czasu gry. Robert Lewandowski. Lewandowski, dobrze, ładne podanie na dobieg. Uch, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Z boiska schodzi Robert Lewandowski, no i wszystkich ciekawi, Jacek, jak dziś zagrał.
No i co ja ci mogę powiedzieć? Co prawda niczego nie strzelił, ale zaliczył kilka asyst. Miał więc wydatny udział w wywalczeniu prowadzenia. W pełni zasłużył na brawa kibiców.
No, dobre podanie, może coś z tego będzie. Ależ był blisko, pięknie popędził na bramkę rywali, zabrakło precyzji.
Powinien zachować koncentrację i spokój do końca.
Ładnie się znalazł na skrzydle. Costa, okazja Costy! Dobra obrona! Pozostały jeszcze dwie minuty do końcowego gwizdka. Juan Cuadrado. Sporo miejsca na skrzydle. Juan Cuadrado ruszył z piłką do przodu.
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Jest! Mamy bramkę! Ależ uderzenie z przewrotki! No nie wierzę!
Technika, orientacja w sytuacji, ustawienie, wszystko zagrało, wyszło rewelacyjnie.
sześć do jednego. Różnica klasy, powiem więcej, dwóch klas.
Goal for the visitors, number ten, Romelu Lukaku.
No wygląda to na bramkę pocieszenia, ale mecz jeszcze się nie skończył.
Tak, zdarzają się wprawdzie nagłe zwroty gry, ale chyba nie w tym spotkaniu.
Przed sekundą arbiter zakończył to spotkanie. Jacku, to był chyba taki mecz bez historii, prawda? Zwycięstwo imponujące, ale chyba niezbyt emocjonujące.
No niestety, na murawę wyszło jedenastu pierwszoplanowych aktorów, a naprzeciwko nich tyle samo statystów. Ja osobiście żałuję, że ten mecz nie był choć odrobinę bardziej wyrównany.